Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na czwartkowym wywiadzie w myPolitics. Ja nazywam się Tymoteusz Romanowski, a moim i Państwa gościem jest pani poseł Beata Maciejewska z Nowej Lewicy, przewodnicząca Parlamentarnego Zespołu do Spraw Legalizacji Marihuany. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W dniu wczorajszym, dwudziestego siódmego stycznia, znany polski raper Mata został aresztowany za posiadanie półtora grama marihuany. Z tego powodu, jako główny temat rozmowy z panią poseł, chciałbym poruszyć ma- sprawy związane z marihuaną i jej legalność w Polsce. Jako pierwsze pytanie, jakie chciałbym zadać pani poseł, to jest to, czy kary aktualnie za posiadanie marihuany nie są zbyt surowe. Przypomnę tylko, raper Mata, raperowi Mata Macie grozi do trzech lat pozbawienia wolności za posiadanie półtora grama marihuany.
Oczywiście, że obecne prawodawstwo jest zupełnie nieadekwatne, jest zupełnie niewłaściwe i zbyt surowe. Ostatnie lata pokazały na całym świecie, że karanie za marihuanę to nie jest żadna droga do tego, żeby zapobiegać narkomanii, wręcz odwrotnie, to sprawia, że mamy dealerów, to sprawia, że ludzie kupują towar na czarnym rynku i tak naprawdę są uzależnieni od towaru, który nie wiadomo jakiej jest jakości. Jako Parlamentarny Zespół do Spraw Legalizacji Marihuany złożyliśmy trzy projekty ustaw. To było w ubiegłym roku, dokładnie dwudziestego kwietnia. Jest to data znana prawdopodobnie wszystkim osobom, które interesują się marihuaną, gdyż jest to Światowy Dzień Marihuany. I jednym z tych projektów była ustawa o marihuanie tak zwanej rekreacyjnej dla dorosłych, gdzie postulujemy, żeby było zdekryminalizowana, czyli nie podlegała jakiejkolwiek karze i była dozwolona posiadanie niewielkich ilości marihuany na własny użytek. I ta niewielka ilość to jest pięć gramów i cztery krzaki. I przy takich ilościach, ta, jeśli ktoś byłby z taką ilością marihuany, no to wówczas oczywiście nie odpowiadałby za to, natomiast do, od pięciu do dziesięciu gramów przewidziana by była kara wyłącznie grzywny. Więc pokazujemy tutaj w tym kierunkiem, że zależy nam na tym, żeby przestać wsadzać ludzi do więzienia za jointa, bo ta ilość, którą miał przy sobie Mata, no jest ilością minimalną. Półtora grama marihuany to jest naprawdę bardzo niewiele i to świadczy tylko o tym, że ktoś na własny użytek posiada taką ilość marihuany, którą po prostu może sobie spokojnie wypalić.
Właśnie pani poseł wspomniała o projektach złożonych do Sejmu przez Parlamentarny Zespół do Spraw Legalizacji Marihuany.
Mhm.
Dwa tygodnie temu Sejm procedował właśnie te ustawy. Były trzy, dwie od Parlamentarnego Zespołu do Spraw Legalizacji Marihuany i jeden projekt posła Sachajki. Dwa projekty zespołu zostały odrzucone bez debaty tak naprawdę przy pierwszym czytaniu, a przeszedł jedynie projekt posła Sachajki.
Mhm.
Czym to jest spowodowane? Czy jest to związane z przyjaznością rządu i posła Sachajki? Czy pani się podpisuje pod projektem posła Sachajki? Czy on nadal jest, nie jest tym, co powinna być legalizacja marihuany w Polsce?
My złożyliśmy trzy projekty. Te dwa, które były procedowane na Sejmie, dotyczyły nowelizacji dotyczącej ma- użycia marihuany medycznej i chcieliśmy między innymi tego, żeby była możliwość w ogóle dopuszczenie do tego, żeby można było refundować marihuanę medyczną przy części schorzeń, na przykład padaczce lekoopornej, czy wówczas, kiedy ktoś cierpi na nowotwór i łagodzi skutki chemioterapii właśnie użyciem marihuany, czy przy Alzheimerze, Parkinsonie. To są choroby, przy których marihuana medyczna jest bardzo skuteczna, ale niestety jest ona niezwykle droga, więc chcieliśmy zarówno refundacji, możliwości refundacji, chcieliśmy, żeby lekarze uczyli się na studiach na temat zastosowania marihuany, bo wiemy, że ta wiedza dzisiaj nie jest szeroko rozpowszechniona i bardzo wielu lekarzy kompletnie nie ma zielonego pojęcia o tym, jak używać marihuany medycznej. Poza tym chcieliśmy także zmienić prawo, jeśli chodzi o kierowanie pojazdem po użyciu marihuany. Natomiast żadne z tych propozycji nie przeszły ani na plenarnym posiedzeniu, ani także nie były później brane pod uwagę jako poprawki podczas już posiedzenia komisji. Poseł Sachajko zaproponował, żeby można było uprawiać w Polsce marihuanę w instytutach medycznych. My w naszym w instytutach badawczych, my w naszym projekcie mieliśmy, że każdy przedsiębiorca, jeśli spełni restrykcyjne normy, mógłby uprawiać marihuanę medyczną. Sachajko chce i prawdopodobnie do tego doprowadzi, że tylko instytuty państwowe będą mogły to robić.
To nie jest dobry projekt. On oczywiście zmienia minimalny sposób obowiązujący prawo, ale w żaden sposób to nie wpłynie na dostępność tego leku na rynku, nie wpłynie na to, że ceny marihuany medycznej zmniejszą się. A z czego to wynika? No oczywiście z tego, że Kukiz podpisał um, e, umowę z PiS-em, czyli z Kaczyńskim, na to, że część e, rozwiązań Kaczyńskiego będzie popierał właśnie w zamian za legislacyjne, e, za poparcie przez PiS legislacyjnych propozycji e, Kukiza, w tym między innymi właśnie marihuany medycznej, a także konopi siewnych, czyli tych konopi, które są używane dzisiaj powszechnie zarówno w kosmetologii, w budownictwie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też był nasz projekt, wcześniej był też projekt Sachajki, który był procedowany na komisji. On jest dosyć dobry i te projekty Sachajki prawdopodobnie w ogóle przejdą. Sachajko sam uprawia, jeśli dobrze znam i rozumiem jego motywację, on uprawia konopie, więc robi to tak naprawdę dla siebie i jakby w swoim interesie i grupy ludzi, których zna, ale nie robi tego w interesie pacjentów, którzy są wsadzani do więzień za to, że na własny rachunek uprawiają marihuanę medyczną i tak dalej, i tak dalej. Więc no cóż, mamy dzisiaj prawo, które jest absurdalne. Jeśli chodzi o projekty posła Sachajki, to one zmieniają rzeczy, no może o, no nie wiem, jeden procent, ale tak naprawdę to jeszcze nie jest to, o co by nam chodziło. I także jeszcze nie stanęła na Sejmie, nie stanął na Sejmie projekt ustawy zakładający możliwość właśnie pięciu gramów i czterech krzaków na własny użytek. Ten projekt cały czas czeka w zamrażarce sejmowej. Pani marszałek Witek wcześniej miała wątpliwości co do zgodności prawa z tej ustawy z prawem unijnym. Ta ustawa przeszła przez dodatkowo komisję ustawodawczą, została tam zweryfikowana. Nic dzisiaj nie stoi na przeszkodzie, żeby można było procedować, żeby Mata, jak będzie szedł kiedyś wieczorem, czy jakikolwiek inny raper z pięcioma gramami w kieszeni, to jak spotka policjanta, to żeby mogli się po prostu co najwyżej pozdrowić, a nie żeby jeden drugiego zakuwał w kajdanki i wsadzał na komisariat, a następnie zwalniał, ale straszył. Wymiar sprawiedliwości dzisiaj straszy takich ludzi po prostu no, karą pozbawienia wolności do lat trzech. Oczywiście tutaj do takiej kary nie dojdzie, ale sam fakt, że ona jest przewidziana, jest po prostu absurdalny. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, jesteśmy w centrum Europy i na każdym rogu, w każdej miejscowości możemy kupić alkohol, który jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę wszędzie i tym należałoby się zająć, a nie karaniem ludzi za to, że posiadają półtora grama marihuany.
Tutaj pani poseł wspomniała, że w przypadku użytku marihuany do celów medycznych, konopi, powinna być stuprocentowa wolność. Czy w przypadku uży- używania konopi marihuany do użytku własnego, czy jak według pani poseł powinno wyglądać, jak powinno wyglądać prawo, czy powinno wyglądać jak w Holandii, że holenderski rząd po prostu toleruje posiadanie marihuany, czy jednak powinna być marihuana legalna?
Już odpowiedziałam na to pytanie. To znaczy, jeśli chodzi o marihuanę medyczną, to ona dzisiaj jest w Polsce legalna.
Nie, nie, nie. Ja, tak, ja mówię o marihuanie niemedycznej, do własnego użytku. Czy powinna być tak jak w Holandii tolerowana po prostu, czy w pełni legalna?
To znaczy powiedziałam, e, powinno być dekryminalizacja, e, powinna nastąpić dekryminalizacja niewielkich ilości na własny użytek. To znaczy, jeśli mam cztery krzaki i pięć gramów, to wówczas jest to czyn, który nie podlega karze. Czyli nie mówimy tutaj, jest legalna niewielka ilość na własny użytek, do pięciu gramów i czterech krzaków, co nie oznacza legalizacji marihuany.
Czyli jest legalne.
To znaczy nie mamy tutaj takiej sytuacji, że można nią handlować, że ona jest powszechnie dostępna, że powstają na przykład sklepy. W Niemczech ostatnio, kiedy doszło do zawiązania się rządu, między innymi z udziałem socjaldemokratów i Zielonych, tam obecny rząd idzie w kierunku legalizacji marihuany, czyli legalizacji będą sklepy, które będą miały, będą miały możliwość sprzedaży, będą miały licencje i tak dalej. Będzie budżet państwa na tym bardzo dużo zarabiał i my oczywiście także docelowo jesteśmy za tym, żeby tak było, ale uważamy, że na ten moment w państwie tak pełnym narkofobii należałoby na razie wstawić but w drzwi i zezwolić ludziom na uprawę i posiadanie na własny użytek. Czyli gdyby to porównać na przykład do alkoholu, to nie mówimy, że alkohol powinien być dozwolony, jego produkcja, zarabianie na nim przez państwo, tylko że każdy może sobie na własny użytek zrobić nalewkę. I to jest analogiczne do tego, co my dzisiaj proponujemy w przypadku marihuany. Czyli na własny użytek można hodować, ale nie można sprzedawać, nie można udzielać narkotyku osobom niepełnoletnim, nie można handlować tym. Po prostu to jest tylko i wyłącznie na własny użytek. Taki jako zespół przyjęliśmy tego rodzaju rozwiązanie, to się nazywa depenalizacja, czyli między depenalizacją, brakiem kary, w tym przypadku brakiem czynu też niedozwolonego, a legalizacją, no to jest jeszcze ogromna przestrzeń. Na razie nie idziemy w tym kierunku. Nie, w państwie PiS nie sądzę, żeby państwo PiSu mimo ogromnych środków, jakie mogłoby pozyskać państwo polskie z tego, nie mówimy na razie w ogóle o tym, żeby marihuana była legalna.
Czy są w planach w, właśnie w Komisji do spraw legalizacji marihuany nowe projekty, które mają zostać złożone do Sejmu na najbliższe miesiące, na ten najbliższy rok?
Mamy na razie te trzy projekty, one są dla nas najważniejsze. Dwa zostały odrzucone, został trzeci. I teraz to, czym się na pewno będziemy zajmować, to kwestią tego, żeby promować nasze rozwiązania, żeby o nich mówić, żeby pokazywać, jak absurdalne jest obecnie prawo, a także bronić pacjentów. Ja jeżdżę dzisiaj o, po całej Polsce i chodzę na rozprawy, jestem na rozprawach różnych osób, które zostały zatrzymane i ukarane albo mają zostać ukarane, dlatego że hodowały, uprawiały marihuanę na własne potrzeby lecznicze, bo na przykład nie stać ich było na zakup tej marihuany w aptece. Więc będziemy się dzisiaj zajmować pokazywaniem absurdów obowiązującego prawa bardziej niż wymyślaniem nowych rzeczy, ponieważ kwestie marihuany medycznej, rekreacyjnej i konopi siewnych zostały przez nas opracowane od początku do końca w sposób całkowicie kompleksowy. Więc nie ma tu już nad czym pracować. Jak będziemy rządzić, to wówczas będziemy te ustawy przyjmować i, i to będzie jeden z pierwszych naszych ustaw, które będziemy chcieli przeprowadzić wtedy, kiedy będziemy mieli wpływ na władzę. A teraz, widząc, jak bardzo narkofobiczne, jak bardzo pełne uprzedzeń jest, jest ta prawicowa część sceny politycznej, która niestety jest dzisiaj przy władzy, to pozostaje nam pokazywanie absurdów, jeżdżenie po całym kraju. Muszę się też pochwalić, że byłam na rozprawie ostatnio w Krośnie. Wydawałoby się, że to jest taki bastion prawicy, a tam jeden z pacjentów, siedemdziesięcioletni pan Ryszard, uprawiał marihuanę na własne potrzeby lecznicze, ponieważ ma około sześćset złotych renty, a taka terapia miesięczna może kosztować nawet tysiąc pięćset złotych. I on został złapany z posiadaniem znacznych ilości marihuany i w pierwszej instancji jego sprawa została warunkowo umorzona. Więc widać, że sądy dzisiaj coraz bardziej skłaniają się ku temu, żeby dostrzegać to, że przestępstwa związane z marihuaną są często przestępstwami zupełnie bez, bez ofiar, bo kto jest ofiarą, jeśli starsza osoba uprawia marihuanę na własny użytek medyczny? Kto jest ofiarą, jeśli ja zapalę sobie jointa? No nie wiem, kto tutaj mógłby być ofiarą. Więc to są przestępstwa na papierze wyłącznie. Tak naprawdę nie ma tutaj ofiar i one są do tego, żeby nabijać po prostu statystyki policyjne i żeby wsadzać ludzi do więzienia, żeby aparat państwa mógł pokazywać, jak to walczy z narkomanią. To jest głupie, niepotrzebne, łamie ludziom życie i robimy wszystko dzisiaj, żeby pokazywać, jak bardzo jest to absurdalne. Przykład Maty jest dla nas tutaj dobrym przykładem, bo widać, zresztą bardzo dużo ludzi stanęło po stronie Maty. Nie zauważyłam głosu oprócz, oprócz jakichś prawicowych szurów typu Janusz Kowalski, że należy zaostrzyć prawo narkotykowe. Nie ma takich głosów. Wszyscy pukają się w głowę i mówią: ludzie, za półtora grama wsadzacie człowieka do aresztu, to jest głupie. No i zgadzamy się oczywiście z tym, że jest to absolutnie głupie.
Tutaj jeszcze kontynuując sytuację wczorajszą z raperem Matą. Wieczorem ojciec Maty, profesor Marcin Matczak, dostał telefon z infolinii C B A, z, jako numer, z numeru infolinii C B A, z wiadomością, że jego syn, właśnie raper Mata, nie żyje.
Mhm.
Godzinę temu Borys Budka również odebrał taki numer i dostał telefon od numeru swojej żony jakoby, że jego żona nie żyje. Problem aktualnie spoofingu na, w ostatnich dniach jest bardzo wyraźny w polskiej scenie politycznej, podobnie jak problem Pegasusa, czyli podsłuchów. Czy uważa pani poseł, że rząd powinien się bardziej zająć tą sprawą i powinna zostać za-, stworzona komisja śledcza w Sejmie?
Tak, oczywiście. To znaczy to, co się dzisiaj dzieje w kwestii Pegasusa, to jest jakiś absurd. To też pokazuje bardzo mocno, że to też pokazuje bardzo mocno, że ten rząd jest po prostu tak naprawdę nielegalny i że zwycięstwo prawicy było podszyte oszustwem wyborczym, bo jeśli opozycja była wcześniej podsłuchiwana, jeśli wykradano plany, no to i dzisiaj jeden z prominentnych polityków PiSu, pan Suski, mówi o tym, że kilkuset, zaledwie kilkuset, kilkaset osób było podsłuchiwanych, no to to oznacza, że mamy do czynienia no naprawdę z ogromną aferą i chcielibyśmy bardzo, żeby kwestia podsłuchów Pegasusa została wyjaśniona. Jak prawdopodobnie Państwo wiecie, są zbierane podpisy pod tym, żeby taka komisja śledcza powstała i w związku z tym no mamy tutaj potrzebę sprawdzenia tego. Szanse na to oczywiście nie są duże, dlatego że PiS zwiera szeregi, robi wszystko, żeby tego nie przegłosować. Kukiz jest osobą, który jakby stoi za tym pomysłem, żeby, żeby ta komisja powstała. No jest osobą, która no nie jest to osoba, której można ufać, powiedzmy sobie to szczerze, więc do końca nigdy nie będzie wiadomo, jak Kukiz się zachowa i co będzie jego ostateczną motywacją, ale gdyby doszło do tego, że ta komisja powstanie, no to byłoby to po prostu coś i można by było wtedy te sprawy wyjaśniać. No to jest niewyobrażalne, że aparat państwa podsłuchuje opozycję.
Naprawdę w środku Europy, w państwie rządzącym, rządzonym przez partię, która się nazywa Prawo i Sprawiedliwość. No wiemy, że to jest już wydmuszka i zaprzeczenie tych słów, ale no to jest bardzo ostra afera.
Czy uważa pani poseł, że społeczeństwo polskie nie do końca zdaje sobie sprawę, jak poważna jest to afera, afera? No bo jednak dajmy przykład Stanów Zjednoczonych, aferę Watergate, również aferę z podsłuchami za czasów prezydentury Nixona, to ta afera tak naprawdę sprawiła, że Nixon przegrał wybory. Czy w Polsce ludzie jednak nie są aż tak świadomi tego, jak poważnym zagrożeniem dla demokracji jest Pegasus, bo jednak media, nawet opozycyjne, mimo tego, że jest to temat rzeka, mało mówią o nim. Nie jest to główny temat na ustach wszystkich, co powinno jednak być głównym tematem. Czy nie uważa pani poseł, że to jest błąd pozycji dziennikarstwa w Polsce?
Znaczy, ludzie aż tak bardzo się tym nie interesują, nie dlatego, że nie uważają, że to jest temat, który jest nieistotny, ale uważam, że dzisiaj w czasie pandemii, ogromnych podwyżek, tego, że zaraża się codziennie pięćdziesiąt tysięcy osób, że prawie milion ludzi jest dzisiaj na kwarantannie, że ceny gazu wzrosły o kilkaset procent, że ludzie, że jest ogromna inflacja. No, y, oczywiście to jest ważne, ale też nie jesteśmy na tyle y, dojrzałą demokracją y, i na tyle bogatym społeczeństwem, żebyśmy mogli dzisiaj y, zająć się Pegasusem, kiedy ludzie po prostu nie mają zwyczajnie co do garnka włożyć. Mi się wydaje, że media mówią o tym bardzo, bardzo dużo, natomiast ludzie także o tym mówią, ale dla nich ważniejsze są rzeczy tego, czy, czy dziecko pójdzie do szkoły, czy dziecko pójdzie do przedszkola, czy da się zapłacić rachunek, czy jak ktoś ma piekarnię, czy jakąkolwiek inną, jakąkolwiek inną firmę, to będzie mógł opłacić rachunek za gaz i utrzymać swój biznes. Dochodzi do tego jeszcze totalny chaos związany z Polskim Ładem. Już nikt nic nie rozumie. Znaczy sztandarowy program, który miał pomóc PiSowi być po prostu wyjść na, na stać się gwiazdą tutaj Polski i sprawić, żeby wszyscy Polacy w tym Polskim Ładzie się zakochali, no to ten program stał się po prostu, ludzie sobie włosy wyrywają z głowy, bo nikt nic nie rozumie, ludzie dostają niższe wypłaty, pensje są gorzej naliczone, niektóre grupy całkowicie zostały pominięte, jeśli chodzi o możliwość dostępu do, do pewnych świadczeń, jak na przykład osoby samodzielnie wychowujące dzieci, czy też osoby z niepełnosprawnościami. Premier opowiada banialuki o tym, że złotówka za złotówkę, czy że będzie można się w takim albo w innym systemie rozliczyć. Powołano specjalnego pełnomocnika do tego, żeby się zajmował wychodzeniem z kryzysu tego nieładu. Jeśli mamy taką kolejkę problemów, no to trudno się dziwić, że ludzie się aż tak bardzo tym nie emocjonują i nie zajmują. Po prostu nie od, na swojej własnej skórze odczuwają zupełnie inne problemy.
To tutaj może zadam także również inne pytanie. To, że za Pegasusa jest odpowiedzialny rząd Prawa i Sprawiedliwości, to praktycznie każdy w Polsce oprócz Prawa i Sprawiedliwości wie. Czy według pani poseł za aktualny spoofing to w telefonach polskich polityków, między innymi właśnie wspomnianego Marcina Matczaka, czy też Borysa Budki, również jest odpowiedzialny rząd, czy to już jest atak na polityków z innej strony?
Mhm. Nie chciałabym tutaj domniemywać, natomiast wielokrotnie, kiedy wypływały różne rzeczy, na przykład maile pana Dworczyka i cała ta afera związana z pogardą, która się wylewała z tych maili i różnego rodzaju przekrętami, przewołami, to wtedy rząd mówił, to nie my, my w ogóle nie wiemy, kto to jest, my mamy czyste ręce, to może jakieś inne służby i tak dalej. Okazuje się, że oni są zdolni naprawdę do bardzo, bardzo daleko idącego łamania prawa, więc yy, na to pytanie nie odpowiem wprost, yy, bo to byłoby po prostu no już oskarżeniem kolejnym bardzo daleko idącym. Nie mam na to dowodów, yy, więc należy to oczywiście także sprawdzać, ale to, że na przykład posłanka yy, Lewicy też otrzymała yy, tego typu telefony, wydaje mi się, no kto mógłby to być? To znaczy, kto mógłby stać za tym, żeby ktoś dostawał telefon, że ktoś nie żyje, albo że ktoś dostawał telefon o jakichś zagrożeniach dla życia czy zdrowia. Kto mógłby takiego rodzaju rzeczy robić? Nie widzę po prostu podmiotu, który byłby tym zainteresowany, ale nie mówię, że należy szukać.
Dziękuję bardzo i jako ostatni temat, jaki chciałbym z panią poseł szybko poruszyć, to jest temat nowej ustawy dotyczącej walki z COVID dziewiętnaście. Wczoraj wieczorem do Sejmu trafił właśnie nowy projekt, który wywołuje jeszcze więcej kontrowersji niż poprzedni projekt, tak zwana ustawa Hoca. Opozycja już zapowiedziała, że nie poprze nowych rozwiązań, protestuje także część posłów z klubu PiS.
Mhm.
W nowym projekcie ustawy, to dla widzów, którzy nie wiedzą, czego dotyczy projekt, który wczoraj wpłynął do Sejmu, nie ma mowy o egzekwowaniu przez pracodawcę certyfikatów covidowych. Główną zmianą jest możliwość dochodzenia odszkodowania przez osobę, która podejrzewa, że zakaziła się SARS-CoV dziewiętnaście w pracy od osoby, która nie poddała się testowi na koronawirusa. Pani poseł Katarzyna Lubnauer z Koalicji Obywatelskiej skomentowała to słowami, że pracownicy będą na siebie nawzajem szukać i tylko oskarżać się o to, że nie są, są się zarazili, czyli będzie tak zwane szpiegostwo nawzajem siebie, oraz nazwała tą ustawę bubel, bublem prawnym. Jakby pani poseł skomentowała tą ustawę?
To znaczy, no już trudno mi jest to komentować, to jest tak absurdalne. Najpierw czekaliśmy na ustawę Hoca, która po prostu kompletnie niczego nie zmieniała. Była minimalistyczna w stosunku do zagrożenia, do tego, jak ogromna jest dzisiaj skala pandemii, jak ogromne są straty w ludziach. Teraz mamy kolejny projekt, Lex Kaczyński, który mówi o tym, że można będzie dochodzić pieniędzy, jeśli ktoś nas zaraził, no ale skąd my będziemy to wiedzieć? Jeśli ja będę jechała pociągiem do pracy, a potem przyjdę do pracy i powiem, że to ten Kowalski mnie najprawdopodobniej zaraził, bo on się nie zaszczepił, to w jaki sposób Kowalski ma mi udowodnić, że ja mam udowodnić Kowalskiemu, że tak było, a nie na przykład, że to było w pociągu, w kolejce, na dworcu, przy kasie, w sklepie czy gdziekolwiek indziej. No to jest po prostu totalnie absurdalne. Ja nie wiem, PiS tak bardzo chyba nienawidzi ludzi i tak chciałby, żeby wszyscy się nawzajem nienawidzili, na siebie naskakiwali, że wymyśla prawo, które jest po prostu totalnie głupie, a mamy prawo, które jest mądre. Przygotowaliśmy jako Lewica projekt ustawy, który mówi o obowiązkowych szczepieniach i to załatwia sprawę. I naprawdę, jeśli mogę tutaj zaapelować w jakikolwiek sposób, to trzeba powiedzieć, są rozwiązania, na które Polacy czekają, szczególnie ci właśnie, którzy się zaszczepili. Nie każcie ludziom bawić się w detektywów, tylko po prostu sprawdźcie, żeby wszyscy się zaszczepili, dlatego że ci, którzy się zaszczepili, są przez rząd robieni w konia, bo ten rząd dzisiaj ulega jakiejś manii kilku szurów antyszczepionkowych i oni rządzą dzisiaj Polską. I pod nich są po prostu kręcone tego typu ustawy, które są totalnie absurdalne, że będziemy teraz wynajdywać winnych naszego zachorowania. W jaki sposób? A czy te zarazki, wirusy i inne rzeczy dadzą się w jakikolwiek sposób sprawdzić, że pochodziła akurat od tego, a nie od innego człowieka? No przecież to jest, ja nie wiem, no to trzeba naprawdę nie mieć już nie to, że wyobraźni, ale rozumu w głowie, żeby wymyślać coś takiego i jeszcze sprawiać, że po prostu czterystu sześćdziesięciu posłów będzie jechało na Sejm, żeby takim bublem się zajmować, bo w najbliższy wtorek ma być to procedowane.
To wszyscy liczymy na to, że ta ustawa zostanie zmieniona i będą przedstawione dla Polaków bardziej sensowne rozwiązania na, do, dotyczące koronawirusa. Ja tylko przypomnę, że w dniu dzisiejszym według Ministerstwa Zdrowia mamy pięćdziesiąt siedem tysięcy nowych przypadków. Dużo. I tym pozytywnym akcentem chciałbym bardzo podziękować pani poseł za wzięcie udziału w, wywi- w czwartkowym wywiadzie dnia na kanale myPolitics. Chciałbym podziękować bardzo wszystkim oglądającym oraz zachęcić do wpłaty pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku myPolitics ma własną cegiełkę. W opisie filmu, tutaj pod wywiadem z panią poseł, jest link do tej zbiórki. Wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest już w tą najbliższą niedzielę, więc zachęcam serdecznie do wsparcia. Ja pani poseł jeszcze raz dziękuję bardzo za wywiad, dziękuję państwu i miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję uprzejmie.